Może być? Tia. Kim jesteście? Pracujecie dla CIA?
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
18 godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno. Kto to jest?
To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i PLR?
9 miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
Dobra. Słucham.
Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna cut him down.
Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. 2 kilometry do wieży wyjściowej. Odbiór.
Przyjąłem.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
Przestań zdywać hipisa, Montes!
Tak tylko mówię, jeśli chodzi o PLR, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Oni przechodzą przez granicę, stary. PLR to kozacy, łapiesz? Większych od nich ze świecą szukać.
Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. Sytuacja jest zmienna. Jak najszybciej udajcie się do punktu zbornego.
Tu 1-3, przyjąłem.
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się 20 kilometrów stąd.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać. Dobra, idziemy. Jazda!
Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik?
Tutaj w prawo.
Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
Jest wszędzie, wiesz. Pełno masz go w nosie. Myślisz, że to spadł, ale nie, to jest piach. Próbujesz go wydostać. Nie no wiem, potrzebujesz pan Kanadyjczyków do obcego gardła, jak wygrać. Nie są ja, a nie są nieźli w starej szkole bramkarzy. To jest po prostu nie w porządku. Nie no, serio, strasznie. Nie wiesz, o czym mówisz. Albo tacy
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze PLR. O 9:30 straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału PLR. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy! Panowie, jesteśmy w niedoczasie. Poszukajmy tego patrolu.
Mamy jakieś dane na temat sił wroga w tej dzielnicy?
Spodziewajcie się najgorszego. Naprzód! Identyfikować cele. Co to jest?
Szkoła? Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział.
Trzymać się razem. Rozglądać się. Co to było?
Wstrząs! Jesteśmy jakieś... Szeroka ta ulica. Odsłonięta.
Chwila, ktoś się zbliża. Cofnąć się, niech nas minie. Zniknął. Naprzód! Dwójka! Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi po prawej. Idę. Bierz dupę w kroki, Black, już!
Ani jednego cywila. Nie podoba mi się to.
Ostrzał! Snajper! Rzucam granat dymny! Dawaj, do środka, no już, już, dalej! Ruszać się! Wciąż mamy snajper! Już po lewej, już!
Weszło jeden.
Głowy nisko! Ali!
Atakuje! Ostrzał! Wchodzi na Polaka!
Nadchodzą! Już to pokażę! Przemieszczają się! Jazda, jazda, za mną!
Nic ci nie jest?
Dobrze!
Okej.
Jestem.
RPG! Nie zbliżać się do samochodu!
Idą swoi, idą swoi! Wszyscy napierdalać w ten budynek!
Lej do mnie!
Cele po drugiej stronie parkingu.
Odskrzydlają nas!
Przemieszczam.
Zostaw! Po nim!
Przełażą przez mur, prawa strona.
Kontakt z lewej! Jeszcze trochę! Wciąż mamy snajper! Przerwać ogień, przerwać ogień i do środka, już!
Zajmę się nim. Hej, kolego, czujesz to?
Dobra, naprzód, uwaga na flanki.
Mam nadzieję, że Chaffin się wyliże.
Da radę. Kawał twardego sukinsyna.
Kolejny trząs.
Nie zatrzymywać się.
Rozglądać się, panowie! Musimy poruszać się od osłony do osłony. Nie zatrzymywać się przy oknie. Rozwalić to!
To nie byli miejscowi. Nie mówili po arabsku. Wygląda na to, że Al-Bashir zaczął eksportować irańskich bojowników.
Ja też nie łapię. Chodźmy na ten dach.
Szajbus 1-3, tu Szajbus. Snajper nadal groźny. Bądźcie ostrożni.
Czysto. Czysto. O, super, kontakt!
Ktoś coś widzi?
Ja go nie widzę.
Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka!
Nie wychylać się! Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy go. Gotowi? Naprzód.
Idę.
Idę.
Dobra, teraz.
Idę.
Idę.
Dobra, wszyscy na glebę. Podczołgamy się do krawędzi, jak wychyli głowę, to ją kurwa odstrzelimy.
Zrozumiano.
Trzymać się ściany. Tak, czekaj, aż będziemy na pozycji. Zachować odstępy, nie zatrzymywać się.
Mów do mnie, widzisz go?
Jest. Tak, teraz. Jest, na snajper. Dobra, dobra. Druga strona ulicy, 50 metrów w połowie wysokości. Nieźle się okopał.
Mam wyrzutnię Pepa.
Daj ją Blackowi. Kurwa, osłona się sypie!
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. 3, 2, 1, ognia!
Niezłe trafienie!
W porządku?
W porządku. Szukajmy tego patrolu.
Szajbus 1-3, tu sanitariusz. Połataliśmy waszego człowieka i możemy dostarczyć go do punktu ewakuacyjnego. Będziecie nas osłaniać?
Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór.
Północna strona!
Szajbus 1-3 na pozycji. Wygląda, że jest czysto.
Przyjąłem. Przemieszczamy się. Odbiór.
Wypatrujcie wroga, nasi są tam całkiem odsłonięci.
Nieprzyjaciel na poziomie ulicy!
Schowaliśmy się na
Balkony, lewa strona! Wróg na dachu, przed nami! Mać dostałem!
Dobra, idziemy!
Są następni. Uważajcie na ulicę i dachy.
Szajbus 1-3 chyba już czysto. Przemieszczamy się.
Załatwione, możecie ruszać. Kurwa, to chyba jakieś żarty!
Szajbus 1-3 tu Łapiduch. Dotarliśmy. Wielkie dzięki. Zaopiekujemy się waszą koleżką. Bez odbioru.
Idą do nas, są w budynku.
Zejdziemy wreszcie z tego zastranego dachu?
Nie możemy wrócić po własnych śladach. Trzeba znaleźć jakąś inną drogę na dół.
Nic z tego, za daleko.
Możemy użyć tego jako mostu.
Do roboty!
Pieprzony harcerzyk.
Jazda, jazda, jazda!
Szajbus 1-3 do Szajbus. Jaki jest wasz status, odbiór?
Przejściowe problemy. Przemieszczamy się do punktu docelowego. Odbiór. Przebijamy się. Miejmy nadzieję, że są cali i zdrowi.
A co będzie, jak wygra PLR? Kraj rządzony przez terrorystów to marne rozwiązanie.
Brachu, Amerykę założyli terroryści dla terrorystów. Jak ci się zdaje, czym była amerykańska wojna o niepodległość? Historię piszą zwycięzcy.
Jak ty w ogóle trafiłeś do piechoty morskiej?
Sam sobie często zadaję to pytanie.
To nasz patrol?
Dwóch.
Skupcie się!
Kurwa, mamy tu rannych i zabitych.
Chwila! Dowódca Sajgosów to 1-3! Musimy ewakuować rannych! Odbiór!
Przyjąłem 1-3. Uważajcie na siebie, bez odbioru.
Cholera, coś tu jest nie tak! Coś znalazłem! O, nie jest dobrze! Ładunki wybuchowe!
Drugi!
Drugi zrozumiano. Kurwa mać, przyciągamy za dużo uwagi.
No co jest? Przetnij ten kabel!
Muszę wiedzieć, do czego jest podłączony!
Blackburn za przewodem! Jazda!
Słyszałeś, Black? Idź za tym jebanym przewodem. Jak tam? Trzymasz się? To tylko kolejny wstrząs. Nic strasznego. 1-4 udzieli nam wsparcia. Trzeba tylko przeciąć ten przewód. Black, balon do nas mało kalibrowej, wracaj tu natychmiast!
Wróg na kładce!
Rozwalić!
Wszyscy patrzcie tylko na nich, co za ewakuacją.
Drugi pojazd zbliża się od północy! Wycofują się, wycofują się! Dalej, dalej, bo nas otoczą! Ruchy, ruchy, ruchy! Tam ten wrak!
Łapcie za tę broń i ostrzelaj ulicę!
Na wprost! Ognia!
O kurwa! Trzęsienie ziemi!
Tempo! Zjeżdżamy stąd!